Siemanko, prosty przekaz leci. Słuchaj, chcę ci coś pokazać. Może miałeś teraz w swoim życiu taki czas, że mniej imprezowałeś. Mówię tu na przykład o Wielkim Poście. Może nawet nie jadłeś mięsa. Ale to nie ma znaczenia, jeśli nie jesteś zjednoczony z Bogiem. Wiesz, na Bogu wrażenia nie zrobisz. To po co ci ten Wielki Post? Idź sobie na imprezę, wybaw się, zjedz sobie kiełbaskę i już, jak chcesz sobie iść do piekła, to idź. Prosta sprawa. Ale jeśli nie jest ci to obojętne, to potrzebujesz narodzić się na nowo. Stać się obywatelem nieba, czyli oddać swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Każdy, każdy swój pogląd musisz uznać za nieważny, w ogóle śmieciowy. I zechcieć przyjąć to, co ma Chrystus. Porzucić swoje stare życie, tak jak dotąd, do tej pory żyłeś. Że właśnie robiłeś jakieś posty, może chodziłeś święcić jajeczka. Zobacz, Stwórca ziemi, Stwórca tego wszystkiego, Stwórca ciebie i mnie. Myślisz, że Jemu zależy na tym, abyś poszedł w niedzielę czy w sobotę do kościółka i poświęcił jajka? No bez przesady. Zobacz, jakie to jest, jaka to jest pierdoła. Bogu na tym nie zależy. Aby być zbawionym, potrzebujesz przyjść do Chrystusa, uniżyć się przed Nim, wyznać to, że jesteś grzesznikiem i potrzebujesz pomocy, która jest w Chrystusie. A będziesz zbawiony. I to nie religia, ani nie żadna książka, ale żywy Bóg. Zapraszam do kontaktu.